Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Gdziekolwiek teraz jesteś w swoim życiu, jeśli cierpisz tak bardzo, że czujesz się, jakby ktoś wyrywał ci serce i czujesz, że już dłużej tego nie zniesiesz, nie siedź tu tylko i nie myśl, nie mów mi, że muszę to wytrzymać.
Wherever you're at in your life right now, if you're hurting so bad you feel like your guts are gonna fall out and you feel like you cannot stand it, don't sit there tonight and say, don't tell me I need to just put up with this. I didn't come here to hear you tell me I need to put up with this and put a smile on my face.
Chcę, żebyś mi podała trzy magiczne kroki do uwolnienia się od tego uczucia w dwadzieścia cztery godziny.
I want you to give me the three magic steps to get rid of it in twenty-four hours. Amen. I came here tonight to get a word, sister.
Przyszedłam tu dziś wieczorem, żeby otrzymać dobre słowo, siostro.
Well, you are getting a word right now.
Cóż, mam dla ciebie dobre słowo. Weź się w garść i powiedz, nigdy nie zrezygnuję i nigdy nie poddam się.
Dig in both heels and say, I am never gonna quit and I am never gonna give up. Quitting is not an option.
Nie poddawaj się nigdy.
You may feel like giving up, but we're not gonna let you.
Możesz chcieć się poddać, ale nie pozwolimy ci na to.
We're gonna tell you tonight you gotta get up.
Dziś wieczorem powiemy ci, żebyś powstał.
Instead of giving up, you're gonna get up and press into the new beginning that God has for you and live the life that God wants you to live.
Zamiast się poddać, powstań i zmierzaj w stronę nowego początku, który Bóg dla ciebie wyznaczył. I wiedź takie życie, jakiego Bóg chce dla ciebie.
We're gonna talk about what happens from the pit to the palace.
Porozmawiamy o tym, co dzieje się na drodze ze studni do pałacu.
Joseph was a young man who had a dream, and I hope and pray that you have a dream for your life.
Józef był młodym mężczyzną, który miał senne marzenie i mam nadzieję i modlę się, żebyś ty też miał w swoim życiu marzenia.
Not having any kind of goals or any kind of dreams for your life is kind of a boring, dull way to live.
Brak jakichkolwiek celów i marzeń to nudny i męczący sposób życia.
Don't ever stop dreaming, no matter how old you are.
Nigdy nie przestawaj marzyć. Nieważne ile masz lat, nie przestawaj marzyć.
Don't stop dreaming. You're not too young to dream. You're not too old to dream.
Nie jesteś zbyt młody na marzenia.
And even if you've got some shattered dreams in your life, I want to encourage you to dream again.
Nie jesteś za stary na marzenia. A nawet jeśli niektóre z twoich marzeń się rozwiały, chcę cię zachęcić, abyś znów zaczął marzyć.
We are created, we're goal-oriented people. We, we need to look forward to something.
Ukierunkowanie na cel to cecha ludzkiej natury.
We need to have something that we're working toward.
Powinniśmy na coś czekać.
And so being a person who has a dream and being goal-oriented is a very important thing.
Powinniśmy nad czymś pracować. A więc bycie taką osobą, która ma marzenia i dąży do celu, jest bardzo ważne.
Joseph was a man with a dream.
Józef był człowiekiem z marzeniem.
He was a young boy who had a dream.
Był młodym chłopcem, który miał marzenie.
And he was young, he was inexperienced, he was immature, and he had a lot to learn, but he had a dream that God gave him.
Był młody, był niedoświadczony, był niedojrzały i musiał się wiele nauczyć. Ale miał marzenie, które Bóg dał mu we śnie.
And he saw himself in a role of leadership.
Zobaczył w nim siebie w roli przywódcy.
He actually saw his brothers and his father bowing down to him, and he went and told them, which wasn't a very smart thing to do.
Widział, jak jego bracia i ojciec kłaniają się przed nim i poszedł do nich, żeby im o tym opowiedzieć, co nie było zbyt mądre.
Sometimes you need to keep a little bit of what you're seeing for your future to yourself and just let God make it happen, because naturally that didn't go over too big with them.
Czasami musisz zachować dla siebie odrobinę wizji przyszłości i po prostu pozwolić Bogu, żeby ją zrealizował, bo oczywiście braci Józefa to przerosło.
Well, his brothers, being very jealous of him and actually hating him, decided that they were going to get rid of him.
Cóż, jego bracia bardzo mu zazdrościli i nienawidzili go, więc postanowili, że się go pozbędą.
So let's look at Genesis chapter thirty-seven,
Zajrzyjmy do trzydziestego siódmego rozdziału Księgi Rodzaju, od wersetu osiemnastego.
beginning in verse eighteen.
And when they saw him far off, even before he came near to them, they conspired to kill him.
Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich zbliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą, oto nadchodzi ten, który miewa sny.
And they said one to another, see, here comes this dreamer and the master of dreams. You know, sometimes, especially if you're around negative people who don't want to do anything with their life, they're gonna get mad at you if you have a dream for your life.
Widzisz, czasami, zwłaszcza jeśli jesteś w pobliżu negatywnych ludzi, którzy nie chcą nic zrobić ze swoim życiem, ci ludzie wściekają się na ciebie, jeżeli masz życiowe marzenie.
Amen?
Więc chodźmy, zabijmy go i wrzućmy do jakiejś studni.
So come on now, let us kill him and throw his body into some pit. You know, the devil's always trying to dig some kind of a pit for us and trying to pitch us in it, whether it's a pit of depression, a pit of discouragement, a pit of poverty, a pit of sickness and disease.
Diabeł zawsze próbuje wykopać jakąś studnię i próbuje nas do niej wrzucić, bez względu na to, czy to studnia depresji, studnia zniechęcenia, studnia ubóstwa, czy studnia chorób i dolegliwości.
He always wants us to be somewhere between, before, besides on top, where God wants us to be.
On zawsze chce, żebyśmy byli gdzieś daleko od szczytu, na którym Bóg chce nas widzieć. Więc chodźmy, zabijmy go i wrzućmy do jakiejś studni, a potem jakoś to wyjaśnimy ojcu, używając kłamstwa.
So now let us kill him and throw him into some pit. Then we'll go and tell lies to our father.
Więc widzimy go w studni, ale teraz zajrzyjmy do czterdziestego pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju,
Well, we see him in the pit, but now let's look at Genesis forty-one, beginning in verse thirty-eight.
zaczynając od wersetu trzydziestego ósmego. A zobaczymy go w całkiem innych okolicznościach.
And we see a whole different situation with him.
Teraz widzimy go w pałacu.
Now we see him
Rzekł więc faraon do swych dworzan: czyż będziemy mogli znaleźć podobnego mu człowieka, który miałby tak jak on ducha Bożego?
in the palace. And Pharaoh said to his servants, can we find this man's equal? A man in whom is the Spirit of God. Now, a lot of years have gone between this pit thing and what we're seeing now.
Minęło wiele lat od czasu studni do obrazu, który teraz widzimy i ujrzymy za chwilę i przez resztę wieczoru będziemy mówić o tym, co działo się w międzyczasie, bo często opowiadamy o marzeniu i o tym, jak to będzie wspaniale, gdy to marzenie się spełni, lecz musimy też mówić o drodze do tego marzenia, ponieważ wielu ludzi poddaje się w połowie drogi.
And in a minute, we're gonna, we're gonna spend the rest of the evening talking about what to do in the middle. Because <laughs> a lot of times we only tell about have a dream, and then we kind of talk about how great it's gonna be when your dream comes to pass, but we gotta talk about the middle. Because a lot of people never make it through the middle.
Więc dziś wieczorem będę naprawdę praktyczna i powiem ci, jak wydostać się ze studni i dostać do pałacu.
So I'm gonna just get real practical with you tonight and tell you how to get from the pit to the palace.
Nie snuj tylko marzeń o wydostaniu się ze studni i dojściu do pałacu, ale dowiedz się, co robić, gdy będziesz w połowie drogi i co się dzieje, gdy jesteś w połowie drogi.
Don't just have a dream to get out of the pit and get to the palace, but know what you need to do when you're in the middle. And even understand what's going on in your life when you're in the middle. How many of you feel like right now you're in the middle?
Kto z was czuje teraz, że jest w połowie drogi?
And Pharaoh said to Joseph, for as much as your God has shown you all of this, there is nobody as intelligent and discreet and understanding and wise as you are.
A potem faraon rzekł do Józefa: skoro Bóg dał ci poznać to wszystko, nie ma nikogo, kto by ci dorównał rozsądkiem i mądrością.
Look at the favor that God has given this young man now.
Zobacz, jaką przychylność faraona dał Bóg temu młodemu człowiekowi.
And you shall have charge over my house, and all my people shall be governed according to your word, with reverence, submission, and obedience.
Ty zatem będziesz nad moim dworem i twoim rozkazom będzie posłuszny cały mój naród.
Only in matters of the throne will I be greater than you are.
Jedynie godnością królewską będę cię przewyższał.
Then Pharaoh said, said to Joseph, see, I have set you over all the land of Egypt.
I powiedział faraon Józefowi: oto ustanawiam cię rządcą całego Egiptu. Po czym faraon zdjął swój pierścień z palca i włożył go na palec Józefa.
And Pharaoh took off his signet ring from his hand and put it on Joseph's hand and arrayed him in official vestments of fine linen and put a gold chain around his neck.
I kazał go oblec w szatę z najczystszego lnu, a potem zawiesił mu na szyi złoty łańcuch.
Well, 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 his dream came true.
No proszę, jego senne marzenie się spełniło.
Why is it that sometimes people's dreams don't come true?
Dlaczego czasami marzenia się nie spełniają?
Because they're not willing to do what Joseph did on his way from the pit to the palace.
Ponieważ ludzie nie chcą robić tego, Co robił Józef na drodze ze studni do pałacu.
It's kind of hard, you know, when you're having to wait longer than you thought you would, and things are a lot harder than you thought they would be, and it seems to be costing you more in your life than what you ever think that you can bear.
To trochę trudne, bo wiesz, kiedy musisz czekać dłużej niż myślałeś, kiedy wszystko jest o wiele trudniejsze niż ci się wydawało i wygląda na to, że więcej cię kosztuje niż tyle, ile twoim zdaniem mógłbyś znieść.
And it just keeps going on and on and on and on and on.
A ten stan wciąż trwa i trwa.
But the people who refuse to quit, the people who won't give up, I can tell you, I promise you, if you won't quit and you won't give up, you will make it to the finish line.
Ale ludzie, którzy nie rezygnują, ludzie, którzy się nie poddają, mogę ci obiecać to, że jeśli nie zrezygnujesz, jeśli się nie poddasz, to dotrzesz do mety.
You will make it to the finish line.
Dotrzesz do mety. Cóż, szatan kopie studnie dla większości z nas.
Well, Satan has dug a pit for most of us.
Z pewnością wykopał jedną dla mnie i jestem pewna, że wykopał jedną dla ciebie.
He certainly dug one for me, and I'm sure he's dug one for you.
Jestem pewna, że jeśli oglądasz mój program i często słyszałeś, jak nauczam, to znasz moje świadectwo, więc nie będę się nad nim rozwodzić przez cały wieczór.
I'm sure if you watch my program and you've heard much of my teaching, you know about my testimony, and I won't labor over it tonight here for very long, but just in case you don't know, I was sexually abused by my father and abandoned into that situation by my mother, who knew what my dad was doing but didn't have the courage to do anything about it.
Ale na wypadek, gdybyś tego nie wiedział, powiem, że mój ojciec wykorzystywał mnie seksualnie i czułam się opuszczona przez matkę, która wiedziała, co robi mój ojciec, ale nie miała odwagi nic z tym zrobić.
And uh, anytime that you're treated like that, and many of you know exactly what I'm talking about, you've been mistreated in your life,
Za każdym razem, kiedy ktoś cię tak traktuje, wielu z was dokładnie wie, o czym mówię.
it's just tough when you get started all messed up.
Doświadczyłeś w swoim życiu złego traktowania. To trudne, gdy wszystko zaczynasz od bałaganu, nie dostajesz prawdziwej miłości.
You know, you don't, you don't have the right love, you, you feel rejected, you just get all kinds of weird ideas, and, and your, your, your feelings are all messed up.
Czujesz się odrzucony, doświadczasz różnych dziwacznych rzeczy i twoje emocje są w rozsypce.
And so then it can take years and years and years to recover from that.
Potrzeba wielu lat, żeby otrząsnąć się z tego wszystkiego, nawet jeśli wiesz, jak się z tego otrząsnąć.
And that's even if you know how to recover or even believe that you can recover.
Ja przez wiele lat nawet nie wiedziałam, że mogę wydostać się z tej studni i że pewnego dnia będę wieść wspaniałe życie.
I spent a lot of years not even knowing that I could get out of that pit and someday really have a great life. I believed the lies of Satan, but I just want to encourage you here tonight that God is no respecter of persons, and what he does for one, he will do for anybody.
Wierzyłam w kłamstwa szatana, ale dziś chcę dodać ci otuchy. Bóg nie ma względu na osoby i to, co robi dla jednej z nich, zrobi dla każdej innej.
The promises of God are for whosoever will. And if you ever see one person who has come up out of the pit and made it to a place of having a good life, we'll call it the palace for lack of better terms.
Obietnice Boga są dla każdego, kto ich chce. I jeśli kiedyś zobaczysz osobę, która wyszła ze studni i dotarła do miejsca, gdzie może wieść dobre życie, nazwijmy to pałacem, z braku lepszych określeń, jeśli znasz kogoś, kto kiedyś był w studni, a teraz jest w pałacu, to wiedz, że ty też możesz tam być.
If you know anybody that was ever in the pit and now they're in the palace, you can be there too. I said you can be there too. You can be there too.
Powiedziałam, że ty też możesz tam być.
But now listen, you get a testimony
Ty też możesz tam być. Ale teraz posłuchaj, kiedy zdasz test, otrzymasz świadectwo.
by passing the test. I only have a testimony because I went through a lot of hard things and I passed the test.
Ja mogę głosić świadectwo tylko dlatego, że przeszłam przez wiele trudności i zdałam test.
A lot of people have a test and all they end up with is the moanies.
Wielu ludzi podchodzi do testu i kończy, jęcząc i załamując się.
They never have the testimony, they just have the moanies.
Jęczą i narzekają na wszystko, co dzieje się w ich życiu.
They moan and groan about everything that's going on in their life. Now, if you know very much about the story of Joseph, and many of you do and many of you don't.
Jeśli znasz dobrze historię Józefa, a wielu z was ją zna, a wielu nie zna, dowiedziałam się zaledwie w ciągu kilku ostatnich miesięcy, jakie to zdumiewające, że na konferencję przychodzi tak wielu ludzi, którzy wcale nie znają treści Bożego Słowa.
You know, I've, I have found out just even in the last few months that it is amazing how many people come to these conferences that really don't know the word at all.
Jesteś głodny prawdy i może kiedyś coś cię poruszyło, może kiedyś oglądałeś mój program telewizyjny, a może ktoś podzielił się z tobą świadectwem i może pojawił się w tobie cień nadziei, że zmiana jest możliwa, ale tak naprawdę to nie znasz Bożego Słowa.
You're hungry people, and you, you, you've seen a spark of something, maybe watching the T V program, or maybe somebody's been sharing with you, and you know, there's just a little flicker of hope that maybe things can change for you, but you don't know the Word of God.
Niedawno zapytałam na konferencji, ilu ludzi zna sześćdziesiąty pierwszy rozdział Księgi Izajasza, który mówi o tym, że Bóg da nam wieniec zamiast popiołu.
Recently, I asked in a conference how many people were not familiar with Isaiah sixty-one, which talks about how God will give us beauty for ashes, and there was maybe seventy percent of the people that put their hand up.
I może siedemdziesiąt procent ludzi podniosło ręce.
So I'm not gonna talk to you tonight like I think you know everything. I'm gonna talk to you like I don't think you know anything, and don't let that be insulting to you, because even if you do know a lot, there's a lot of people in here, and certainly a lot of people watching by television, that don't know much of anything.
Dlatego nie będę dziś mówić do ciebie, zakładając, że wszystko wiesz. Będę do ciebie mówić, zakładając, że nic nie wiesz i nie czuj się urażony z tego powodu, bo nawet jeśli ty wiesz wszystko, to jest wielu ludzi i na pewno wielu z nich ogląda ten program w telewizji, ludzi, którzy nie wiedzą wiele.
And I want to tell you that if you're in a pit right now in your life, that Jesus is an expert at getting people out of pits.
I chcę ci powiedzieć, że jeśli teraz jesteś w studni, na tym etapie życia Jezus jest ekspertem od wyciągania ludzi ze studni.
He's the one who said if there is one sheep in a pit, that he will leave the ninety and nine and he will go and get out the one that is in the pit.
To On powiedział, że jeśli w studni jest jedna owca, zostawi dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i pójdzie po tę jedną, która jest w studni.
And I tell you, if you are the only one that's in a pit, Jesus wants to come and get you out of your pit.
I zapewniam cię, że jeśli jesteś tą jedną owcą w studni, to Jezus chce przyjść i wydostać cię z tej studni.
Amen. And I want you to know that you need to have a dream for your life.
Chcę, żebyś wiedział, że powinieneś mieć jakieś marzenie.
And maybe you've never heard that. That's, that's old stuff to some of us that have been around a long time.
Może nigdy o tym nie słyszałeś. Dla wielu z nas może to być jasne i oczywiste.
But you can have a dream for your life. You don't have to stay where you're at.
Powinieneś mieć w życiu jakieś marzenie. Nie musisz tkwić tu, gdzie jesteś.
You can make progress and you can end up having an absolutely wonderful life.
Możesz robić postępy i na końcu wieść cudowne życie.
But there will be things that you will need to go through, and there will be times where you will need to be faithful and determined and diligent, and you'll have to endure and not quit and give up.
Ale będziesz musiał przejść przez pewne trudności i przyjdą czasy, gdy będziesz musiał pozostać wierny, zdeterminowany i pracowity i będziesz musiał wiele znieść i nie rezygnować i nie poddawać się.
As we said last night, victory with God is not a ride on an escalator.
Jak wspomniałam zeszłego wieczoru, zwyciężanie z Bogiem to nie przejażdżka po ruchomych schodach.
It is a walk of faith, one step at a time.
To wędrówka drogą wiary, krok po kroku.
And we don't understand everything, but I can tell you this.
I nie rozumiemy wszystkiego, ale mogę cię zapewnić, posłuchaj tego, bo to jest dziś ważne.
Now listen to this, 'cause this is important for tonight. Whatever you go through, if you put your trust in God, He will use it for your good and work it out to your benefit.
Z czymkolwiek się zmagasz, jeśli zaufasz Bogu, On sprawi, że to wyjdzie ci na dobre i obróci się na twoją korzyść. W Bogu tak bardzo niesamowite jest to, że On nie czyni zła, lecz kiedy Mu ufamy, On zabiera zło i dosłownie obraca je w coś dobrego w naszym życiu.
That is one thing that is so amazing about God, is He doesn't do bad stuff, but when we trust Him, He takes bad stuff and He actually makes it good stuff in our life. Who can take bad stuff and make it good stuff?
Kto potrafi brać złe rzeczy i przemieniać je w dobre rzeczy?
Only God.
Tylko Bóg.
I don't know how to explain this to you, but I don't even say anymore, I'm sorry.
Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, ale już więcej nie mówię. Przykro mi, tak bardzo bym chciała nie być już ofiarą przemocy.
I wish that I wouldn't have been abused. I don't even say that anymore.
Już tak nie mówię.
I have to tell you, and it, it doesn't even make any sense to my mind, but I'm not even sorry that it happened, because I know that some way, somehow, God has worked that into my life, and it has helped me be the person that I am today, and I believe it's helped me to be able to help you.
Zapewniam cię, chociaż kiedy o tym myślę, nie ma to już dla mnie żadnego sensu. Nawet nie jest mi przykro, że mnie to spotkało, bo wiem, że w jakiś sposób Bóg pracował nad tym w moim życiu i to pomogło mi być osobą, którą dziś jestem i wierzę, że dzięki temu mogę dzisiaj pomóc tobie. I często to powtarzam, chcę, żebyś dziś to usłyszał.
And I say this often, I want you to get this tonight. Right now, what you think is your worst enemy, someday you may realize was your best friend.
Kiedyś zrozumiesz, że to, co teraz uważasz za swojego największego wroga, jest twoim najlepszym przyjacielem. Bo nie wzrastamy, kiedy wszystko w naszym życiu się układa.
Because we don't grow in the good times in our life. We grow spiritually when we need to hang on to God, and that's all we've got to hang on, and we're hanging on for all that we've got.
Wzrastamy duchowo, gdy musimy oprzeć się na Bogu, a na Nim możemy się oprzeć i opieramy się na Nim wszystkim, co mamy. Józef przeszedł bardzo trudne chwile.
Joseph went through some very difficult times. He was gotten out of that pit, and I'm sure he was glad about that, but then the next thing that happened was he was sold as a slave.
Wydostał się z tej studni i jestem pewna, że się z tego cieszył, ale zaraz potem sprzedano go jako niewolnika. Przez długi czas był więc niewolnikiem w domu Potyfara i wiodło mu się dobrze.
So then he was a slave in Potiphar's house for a long time. And then he got in with somebody else and got favor with him, and then
bo zyskał jego przychylność. A potem żona Potyfara chciała uprawiać z nim seks, ale on zachował czystość i powiedział: nie, nie zrobię tego.
Potiphar's wife wanted to have sex with him, and he held on to his integrity and said, no, I won't. And she lied about him and ended up, he ended up getting put in prison for thirteen years for something that he didn't do.
Skłamała na jego temat i trafił do więzienia na trzynaście lat za coś, czego nie zrobił. Ale nawet w więzieniu otrzymał władzę.
But even in prison, he ended up being in charge. You know, when you really are a man or a woman of God, truthfully, no matter where you're at, God can exalt you and lift you up.
Wiesz, kiedy naprawdę jesteś Bożym mężem lub Bożą kobietą, bez względu na to, gdzie jesteś, Bóg może cię wywyższyć i podnieść, nieważne gdzie jesteś.
No matter where you're at. I mean, every place where he was at, he got put in charge of something, and people recognized that God's hand was upon him and God's favor was upon him.
W każdym miejscu, w którym Józef się znajdował, piastował jakąś władzę i ludzie poznawali, że spoczywa na nim Boża ręka i Boża przychylność.
There's no real written record of what Joseph's attitude was and what his thoughts were and how he behaved himself during those times, but it's very evident in Scripture that he was a very positive guy that kept a great outlook.
W piśmie nie ma żadnej wzmianki na temat postawy Józefa i jego zachowania w tamtych chwilach, ale z pisma wyraźnie wynika, że był bardzo pozytywnym mężczyzną, który zachował niezwykły optymizm.
At the end of the whole thing, when his brothers did come and have to bow down before him because he was in charge of all the food that was left in the land and they were starving and needed food, sure enough, just like his dream, they bowed down before him and they were very repentant.
Gdy w końcu przyszli jego bracia i musieli się przed nim pokłonić, bo był odpowiedzialny za całą żywność w kraju, a oni głodowali i potrzebowali żywności, dokładnie tak jak w jego śnie ukłonili się przed nim i wyrazili wielką skruchę. A on powiedział do nich, te słowa są w Księdze Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia.
And he said to them, it's recorded in Genesis fifty twenty, what you meant for evil and harm, God intended for good.
Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie, Bóg jednak zamierzył to obrócić w dobro. Wy niegdyś knuliście zło przeciwko mnie, Bóg jednak zamierzył to obrócić w dobro, żeby sprawić to, co jest dzisiaj.
What you meant for harm, God intended for good, that I might be in a position to feed many people in this day and hour.
Żeby dzisiaj uratować od głodu wielu ludzi.
And you know, I don't know if I wouldn't have gone through what I went through, I don't know.
Nie wiem, czy gdybym nie przeszła przez to, co mnie spotkało, nie wiem, czy dziś wieczorem bym tu stała.
Would I be standing here tonight? I, I'm not sure. It helped make me what I am.
Nie jestem pewna.
Now, you know, God doesn't do bad things, but if you trust God, wherever you're at in your life right now, wherever you're at in your life right now, if you're hurting so bad you feel like your guts are gonna fall out and you feel like you cannot stand it, don't sit there tonight and say, don't tell me I need to just put up with this.
To mi pomogło stać się tym, kim jestem. Widzisz, Bóg nie czyni zła, ale jeśli ufasz Bogu, gdziekolwiek teraz jesteś w swoim życiu, gdziekolwiek teraz jesteś w swoim życiu, jeśli cierpisz tak bardzo, że czujesz się, jakby ktoś wyrywał ci serce i czujesz, że już dłużej tego nie zniesiesz, nie mów mi, że muszę to wytrzymać.
I didn't come here to hear you tell me I need to put up with this and put a smile on my face.
Chcę, żebyś mi podała trzy magiczne kroki do uwolnienia się od tego uczucia w dwadzieścia cztery godziny.
I want you to give me the three magic steps to get rid of it in twenty-four hours.
Przyszedłem tu dziś wieczorem, żeby otrzymać dobre słowo, siostro.
Amen. I came here tonight to get a word, sister. Well, you are getting a word right now.
Cóż, mam dla ciebie bardzo dobre słowo. Weź się w garść i powiedz, nigdy nie zrezygnuję i nigdy się nie poddam.
Dig in both heels and say, I am never gonna quit and I am never gonna give up.
Diable, niepotrzebnie się męczysz, zawracając mi głowę, bo zamierzam wydostać się ze studni i pójść do pałacu i nie zatrzymasz mnie.
Devil, you just go wear yourself out bothering somebody else because I am gonna get from the pit to the palace and you are not gonna stop me. It's amazing what will happen if you have enough determination.
To niesamowite, co się dzieje, gdy jesteś wystarczająco zdeterminowany.
It's time to come up out of the pit.
Nadszedł czas, żeby wydostać się ze studni.
Let's look at Zechariah nine, verses eleven and twelve.
Zajrzyjmy do Księgi Zachariasza, rozdział dziewiąty, wersety jedenaście i dwanaście.
Werset jedenaście.
Verse eleven, as for you also, because of and for the sake of the covenant of the Lord with his people, which was sealed with sprinkled covenant blood, I have released and sent forth your imprisoned people out of the waterless pit.
A co do ciebie, ze względu na krew twego przymierza, wypuściłem twoich więźniów z dołu, w którym nie ma wody. Dziękujemy Bogu za krew Chrystusa, która została przelana. Żadna studnia nie może być twoim więzieniem dzięki temu, co Chrystus zrobił dla ciebie.
Thank God, because of the blood of Christ, we have been released.
Słyszysz mnie?
No pit can hold you because of what Christ did for you.
Żadna studnia nie może cię więzić.
Do you hear me?
I bardzo, ale to bardzo podoba mi się werset dwunasty.
No pit can hold you. And I love, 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 love verse twelve. Return to the stronghold of security and prosperity, you prisoners of hope.
Wróćcie do twierdzy, więźniowie nadziei. Dziś bowiem ogłaszam, że wynagrodzę w dwójnasób.
Even today do I declare that I will restore double your former prosperity to you.
Co mówi Bóg? Jeśli będziesz więźniem nadziei, wyobraź to sobie, ja raz to zrobiłam.
Now, what's he saying? If you will be a prisoner of hope, just imagine, and I did this one time, I had a jail cell built for the platform.
Postawiłam na scenie coś w rodzaju celi więziennej, napisałam na niej nadzieja i weszłam do środka.
I got in it, and it had a title on it, Hope.
I powiedziałam, jeśli będziesz więźniem nadziei, innymi słowy, nie możesz uciec od nadziei, nie porzucisz nadziei, jesteś zamknięty w nadziei, jesteś więźniem nadziei.
And I said, if you will be a prisoner of hope, in other words, you just can't get away from hope. You're not gonna give up hope. You're locked up with hope. You're imprisoned with hope. You know, it is impossible to defeat somebody who won't stop hoping that they're gonna see change in their life.
Wiesz, nie da się pokonać kogoś, kto nie traci nadziei na to, że zobaczy zmiany w swoim życiu.
Now, some of you came in sad, but you're gonna go out glad.
Niektórzy z was przyszli tu smutni, ale wyjdziecie radośni. Niektórzy z was może przyszli wściekli, ale wyjdziecie radośni, z przekonaniem, z ufnością, że Bóg może wziąć każdą złą rzecz, która wam się przydarzyła i przemienić ją w coś dobrego.
Some of you maybe even came in mad, and you're gonna go out glad. And you're gonna have an attitude of confidence and trust that God can take every bad thing that happened to you and he can work it out for good. And God will not only give you back what you lost, but he will give you double what you lost.
Bóg nie tylko odda ci to, co straciłeś, ale wynagrodzi ci to w dwójnasób.
I call it getting double for your trouble.
Mówię o tym, dostaniesz dwa razy tyle za wszystkie złe chwile. Amen?
Amen. You know, the, the devil is always trying to throw us in pits because, frankly, he knows that he's gonna be the one that's gonna end up in the pit.
Diabeł wciąż próbuje wrzucić nas do studni, bo szczerze mówiąc, on wie, że to on ostatecznie skończy w studni.
I'm not gonna take time to go there, but in Revelation twenty, the first three verses, it gives a pretty clear description of him being bound in the bottomless pit for a thousand years.
Nie będę tego rozwijać z braku czasu, ale trzy pierwsze wersety dwudziestego rozdziału Apokalipsy dość jasno opisują, że będzie więziony w czeluści bez dna przez tysiąc lat.
So he's the one that's on the way to the pit, and that's why he's throwing such a fit, trying to keep us in one.
Więc to on jest na drodze do studni i dlatego dostaje szału, próbując nas w jakiś uwięzić.
You throw a fit on the way to the pit.
Dostaje szału, gdy spada do dołu.
Amen. Now,
Amen? Kiedy jesteś na drodze ze studni do pałacu, chcę, żebyś mnie posłuchał i żeby to do ciebie dziś dotarło, bo chcę, żebyś odniósł zwycięstwo.
when you're on the way from the pit to the palace, and I, I want you to settle in with me and get this tonight, because, man, I want you to have victory.
Nie chcę, żebyś odpuścił w połowie drogi.
I don't want you to quit somewhere in the middle.
Nie bądź takim typem człowieka, który zawsze dąży do zwycięstwa, a gdy pojawiają się małe trudności, wraca na linię startu, odpuszcza, poddaje się i zaczyna wszystko od nowa.
Don't be the kind of person who's always getting started towards some kind of victory, and when it gets a little tough, you run back to the starting line, quit and give up, and then start all over again. These times from the pit to the palace are testing times.
Czasy pomiędzy studnią a pałacem to czasy testów. Testują nasz charakter.
They test our character. They develop us into the men and women of God that he needs us to be in order for us to represent him in the earth.
Rozwijają w nas Bożych mężów i Boże kobiety, których On potrzebuje do reprezentowania Go na ziemi.
You know, when I was in nineteen seventy-six, God touched my life, and
W siedemdziesiątym szóstym roku Bóg dotknął mojego życia i otrzymałam od Niego prawdziwe słowo, że będę głosić Ewangelię na całym świecie, co szczerze mówiąc wydawało mi się całkowicie absurdalne i niemożliwe.
I received a real word from God that I was going to preach the gospel all around the world, which, to be honest with you, was totally, completely ridiculous and impossible beyond impossible.
Po prostu nie było na to szans, chyba że sprawiłby to sam Bóg.
It just, there was just no way, unless it was God, that it was ever gonna happen.
I pomyślałam, tak jak większość ludzi, gdy słyszą słowo od Boga, że gdy wstanę rano z łóżka, to na pewno będę prowadzić wielką służbę.
And I thought, like most people do when they hear from God, that surely I would just roll out of bed the next morning and <laughs> have this big ministry.
Wiesz, tak się nie stało. Przez wiele lat, które nazywam cichymi latami, byłam tylko ja i Bóg i moje marzenie.
Well, you know, it didn't happen like that. I had lots of what I call silent years. Years where it was just me and God and my dream that most of the time the devil was telling me I was crazy.
A przez większość czasu diabeł mi mówił, że zwariowałam. Zdarzały się małe okazje. Przez pięć lat uczyłam na grupie domowej, a potem robiłam coś jeszcze innego.
And I would get little opportunities. I taught a home Bible study for five years, and then I added a second one somewhere along in there.
Później Bóg odłożył mnie na półkę i przez rok nic nie robiłam i było naprawdę ciężko.
Then God put me on a shelf, and I did nothing for a year, and boy, that was hard. And, you know, then I worked at a church and came under somebody else's authority for five years, and then I felt like God wanted us to go out, take the ministry north, south, east, and west.
Potem pracowałam w pewnym kościele przez kolejne pięć lat. Potem poczułam, że Bóg chce, żebym założyła służbę i jechała na północ, południe, wschód i zachód. Potem przyszły czasy, kiedy nie dostawałam wypłaty za pracę w kościele.
And so, you know, then I didn't, wasn't getting a paycheck from a church.
Musiałam uwierzyć, że sam Bóg zapewni mi wypłatę.
I was having to believe God for my paycheck. And I mean, I did so many little teeny tiny meetings in places that nobody would want to be in.
Prowadziłam wiele malutkich spotkań w miejscach, do których nikt nie chciał przychodzić.
I mean, it's nice to be here tonight in the arena that's full of beautiful people.
Mam na myśli to, że miło jest stać tu na scenie dzisiejszego wieczora wśród tylu wspaniałych ludzi.
This is, I mean, this is the palace, folks. But I tell you, on my way from the pit to the palace, I had to do a lot of things and be a lot of places where you wouldn't have been too, too excited to have been.
Jednak mówię ci, po drodze ze studni do pałacu musiałam zrobić wiele różnych rzeczy w wielu różnych miejscach, do których nie chciałbyś trafić.
I remember more than one time going into these little banquet centers and having to clean the chicken legs off the floor from the party the night before, before we could set up chairs and have a meeting there.
Pamiętam, że nieraz wchodziliśmy do niewielkich centrów konferencyjnych i musieliśmy zbierać udka z kurczaka z podłogi po nocnej imprezie, zanim mogliśmy ustawić krzesła i zacząć spotkanie.
I mean, we used to be just like, uh, me, Dave, and this one guy that was the worship leader.
Chodzi mi o to, że kiedyś cały nasz zespół składał się ze mnie, Dave'a i jeszcze jednej osoby, naszego lidera uwielbienia.
We were it. I mean, Dave drove the truck. He got all the resources in.
Dave prowadził ciężarówkę.
He set them all up.
W środku były wszystkie nasze materiały.
I did the preaching. I did the praying.
Wszystko przygotowywał.
I did the ministering. And the worship guy could sing, play a guitar, play a piano, and he played a drum machine with one foot, and he was the band.
Ja głosiłam Ewangelię, modliłam się, usługiwałam, a lider uwielbienia śpiewał, grał na gitarze, grał na pianinie, a jedną nogą uderzał w perkusję. Był całym zespołem.
Amen. And I did that for years and years and years and years.
I robiłam to przez lata i lata i lata.
Well, hey, it's great.
Cóż, dziś jest wspaniale.
Tonight we've got Matt Redman.
Jest z nami Matt Redman, jeden z najlepszych na świecie liderów uwielbienia i kompozytorów.
I mean, one of the greatest worship leaders and songwriters in the world.
Za kilka tygodni wystąpi z nami Israel Houghton.
Uh, here in a few weeks, we're gonna have Israel Houghton with us.
W zeszłym tygodniu gościliśmy Martina Smitha.
And I mean, last week we had Martin Smith, and we had all, all kinds of people.
Śpiewał dla nas zespół Jesus Culture z Kalifornii.
We had Jesus Culture from out in California.
Widzisz, teraz są z nami najlepsi z najlepszych, ale pozwól, że coś ci powiem.
And so, you know, now we can get the best of the best. But let me tell you something.
Kiedyś mieliśmy tylko jedną osobę, która jedną nogą i rękami potrafiła zrobić wszystko przez wiele lat.
I had the guy that could do everything with his foot and the rest with his hands for a lot of years. A lot of years.
Przez wiele lat.
And I got so tired of it.
I byłam już tym zmęczona.
I want you to listen to me.
Chcę, żebyś mnie posłuchał.
I got so tired of it.
Byłam już tym zmęczona. Kiedy masz wielką wizję, nie cieszą cię drobnostki.
When you have a big vision, you're not excited about little.
Może masz wielką wizję swojego życia.
Come on. And maybe you've got a big vision for your life, whether it's to get out of debt or to get married or see your kids change or get your house cleaned up or to get, you know, well, whatever.
Może chcesz wyjść z długów, wyjść za mąż, oglądać, jak zmieniają się twoje dzieci, albo zobaczyć wysprzątany dom. No wiesz, cokolwiek.
It doesn't have to be to preach.
To nie musi być głoszenie Ewangelii, ale mam nadzieję i modlę się do Boga, żeby dał ci jakąś wizję czegoś lepszego od tego, co masz teraz.
But I hope and pray to God that you've got some kind of vision for something better than what you've got right now.
And you know, what God does is while you're on your way to seeing the fulfillment of your dreams, He will give you little tiny glimpses along the way that there's still a little spark of hope.
I wiesz, gdy jesteś na drodze do spełnienia marzeń, Bóg daje ci małe przebłyski. Wciąż masz małą iskierkę nadziei.
<laughs>
I to nam wystarczy, nam, szalonym ludziom, do tego, żeby się go trzymać i wierzyć w niemożliwe i wierzyć, że Słowo Boże naprawdę jest prawdziwe i że to wszystko naprawdę nas może spotkać.
And that's enough for us crazy people to just hold on and believe the impossible and believe that the Word of God is really true and that it really can happen for us.
Nie możesz odpuścić, nie możesz się poddać.
You can't quit and you can't give up. You gotta pass your test. And I wanna tell you something about God.
Musisz zdać swój test. I chcę ci coś powiedzieć o Bogu.
With Him, you never flunk.
Z Nim nigdy go nie oblejesz, po prostu będziesz robić poprawki, aż go zdasz.
You just get to keep doing takeovers, do-overs,
To od ciebie zależy, czy będziesz podchodzić do tego samego testu dwieście razy.
until you pass. So it's up to you if you want to take the same test two hundred times. Come on, is anybody getting this?
Rozumiesz, co mówię?
You can take the same test two hundred times, but let me tell you something.
Możesz podchodzić do tego samego testu dwieście razy.
If you find yourself right now going around and around the same stupid mountain over and over and over and over, why don't you wake up and say, uh, duh, this is not working.
Ale pozwól, że coś ci powiem. Jeśli zauważysz, że okrążasz tę samą górę wciąż i wciąż i wciąż od nowa, otrząśnij się i powiedz, to nie działa. Może powinienem poddać się Bogu i zrobić to, czego ode mnie oczekuje.
Maybe I need to just yield and do what God wants me to.
Czy jesteś gotów to zrobić, po prostu poddać się Bogu i zrobić to, czego On oczekuje?
Anybody ready to do that? Just yield and do what God wants you to? 'Cause you know what? God's not gonna change his mind.
Bo wiesz co? Bóg nie zmieni zdania.
I don't know if you've heard the story, maybe you have, about the donkey that fell in the pit.
Nie wiem, czy słyszałaś historię. Może tak, o osiołku, który wpadł do dołu. A jego właściciel spojrzał w dół i powiedział do siebie: to stary osioł, a dół jest głęboki.
And, uh, his owner looked down in there and said, you know, that's an old donkey, and that pit's deep, and it would really be a lot of work to try to get him out of there.
Potrzeba wiele wysiłku, żeby go stąd wydostać.
And since he's old anyway, I think I'll just call some of my friends over and some of my neighbors, and we're just gonna bury him with dirt and just leave him in that pit.
A skoro i tak jest stary, to myślę, że zadzwonię po prostu do swoich przyjaciół i sąsiadów i zasypiemy dół ziemią i pogrzebiemy go w tym dole. Więc przyprowadził przyjaciół i zaczęli zasypywać ziemią tego biednego osła, który na początku po prostu płakał żałośnie.
So he brought some friends around, and they were shoveling dirt on this poor donkey. And at first he was just crying piteously. I don't know how a donkey sounds, but you know, really bad, really loud, just sounded really bad, just, just sounded terrible.
Nie wiem, jaki odgłos wydaje osioł, ale z wnętrza studni wydobywały się okropne dźwięki.
And af-, after just a few shovels, the donkey got real quiet, and they thought, well, maybe he's already dead.
Brzmiało to okropnie. I po kilku następnych łopatach ziemi osioł ucichł. Więc pomyśleli, może już nie żyje.
They didn't know. But they didn't realize what was happening.
Tego nie wiedzieli, nie mieli pojęcia, co się dzieje.
Every shovelful of dirt that would hit his back, he would shake it off and get on top of it.
Ale każda łopata ziemi spadała mu na grzbiet, a on otrząsał ziemię i wchodził na nią.
Come on now. They'd throw more dirt in, he'd shake it off and get up on top of it.
Wrzucali do dołu coraz więcej ziemi, a on ją strząsał i wchodził na nią. I robił to tak długo, nie poddawał się, że wkrótce w dole było już tyle ziemi, że wydostał się z niego i po prostu sobie poszedł.
And he did that long enough, refusing to give up, and pretty soon there was enough dirt in that pit that it lifted him all the way to the top, and he just walked out.
Nie wiem, co zamierzasz zrobić z tą ziemią, którą może ktoś rzuca na ciebie, kiedy siedzisz w dole, ale ja postanowiłam użyć ją, aby wyjść z dołu i pójść do pałacu.
Now, I don't know what you're gonna do in your pit with the dirt that's being thrown on you, but I decided to start standing on top of it and get out and head for the palace, and I want you to do the same thing.
I ty zrób to samo. Chwała Bogu.
Glory to God.
Well, at times we all feel discouraged or perhaps we feel like giving up.
Czasami wszyscy czujemy zniechęcenie i może mamy ochotę się poddać, ale jeśli właśnie ty to czujesz, to chcę, żebyś wiedział, że Bóg jest wierny w każdej sytuacji.
But if that's you today, I want you to know that God is faithful in every situation. In fact, according to Romans eight twenty-eight, God can use whatever you're going through and bring it around for good.
Prawdę mówiąc, zgodnie z listem do Rzymian osiem dwadzieścia osiem, Bóg może wykorzystać wszystko, przez co przechodzisz, dla twojego dobra. Bóg oczekuje od ciebie jednej rzeczy, decyzji, że nigdy się nie poddasz.
So one thing that God needs you to do, though, is make up your mind that you are never going to give up.
Często powtarzam, że tę postawę uważam za jedną z moich największych zalet.
I've often said that I believe that was one of my greatest strengths. There were many things I didn't understand and many things that hurt so bad I just felt like I couldn't stand it.
Spotkało mnie wiele rzeczy, których nie rozumiałam i wiele z nich sprawiało tak wielki ból, że nie mogłam tego znieść, ale zdecydowałam, że nigdy się nie poddam.
But I was determined that I was never going to give up.